Słowa.
Życie to jeden wielki teatr, o czym przypomina obchodzony dziś Międzynarodowy Dzień Teatru. Na tej scenie nudy nie ma nigdy. Zaskakujące zwroty akcji przynosi zwłaszcza scena polityczna. Tutaj aktorzy potrafią zmieniać zdanie w zależności od reakcji widowni. I to właśnie czyni prawdziwy teatr zdecydowanie bardziej wiarygodnym miejscem. Ekspres Plus, Rafał Patyra. Zaczynamy przedstawienie.
Wybory wygrywa się w Końskich. Właśnie w tej świętokrzyskiej miejscowości popierany przez Prawo i Sprawiedliwość kandydat na prezydenta Karol Nawrocki wezwał do debaty Rafała Trzaskowskiego z Koalicji Obywatelskiej. Broń, amunicję, pociski rakietowe i granaty zabezpieczyli mazowieccy policjanci. Część przedmiotów pochodzi z czasów drugiej wojny światowej. Powiemy też o skomplikowanym zabiegu ortopedycznym i zarazem pierwszym takim zrobionym w szpitalu wojskowym we Wrocławiu. I zajrzymy na scenę. Zobaczymy, jak reporter Republiki uczcił Międzynarodowy Dzień Teatru.
Bezpieczeństwo Polski głównym tematem kampanii wyborczej. I dlatego Karol Nawrocki chce o tym debatować z Rafałem Trzaskowskim. Zdaniem obywatelskiego kandydata na prezydenta Trzaskowski nie gra fair, a wspomaga go w tej nieczystej grze cały aparat państwowy nadzorowany przez Donalda Tuska.
Podczas wizyty w Końskich Karol Nawrocki zaapelował do swojego kontrkandydata.
Wzywam Rafała Trzaskowskiego do walki na argumenty, do walki na argumenty fair play w dyskusji o bezpieczeństwie państwa polskiego w obliczu sytuacji międzynarodowej i sytuacji na naszych granicach.
Końskie to symbol braku odwagi. W dwa tysiące dwudziestym roku Rafał Trzaskowski nie zdecydował się na udział w debacie prezydenckiej w tym mieście. Jak będzie teraz?
Debatujmy, rozmawiajmy, debatujmy. Ja jestem cały czas gotów do rozmowy i do debaty, tylko do debaty racjonalnej.
W tej chwili wahadło nastrojów społecznych odchyla się w stronę konserwatyzmu i Rafał Trzaskowski próbuje w tej chwili imitować konserwatyzm. Zaprzecza sam sobie.
Z nowego sondażu prezydenckiego przeprowadzonego przez pracownię Research Partner wynika, że w drugiej turze wyborów zmierzą się właśnie Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki.
Dramatyczny wypadek w centrum Berlina. Siedemnastoletni kierowca nie zatrzymał się do policyjnej kontroli i zaczął uciekać. W trakcie szaleńczego rajdu stracił panowanie nad pojazdem i wjechał w grupę przechodniów. Kilka osób zostało rannych i trafiło do szpitala.
Siedemnastoletni kierowca pędził ulicami Berlina, uciekając przed policją. Aby uniknąć kontroli, zaczął cofać i wjechał w kilka osób na chodniku, po czym uderzył pojazdem w ścianę budynku. Łącznie w wyniku szaleńczego rajdu rannych zostało osiem osób. Aresztowano nieletniego kierowcę i pasażerów, którzy z nim podróżowali. Atak nożownika w Amsterdamie. Holenderska policja informuje o co najmniej pięciu rannych osobach. Do zdarzenia doszło po południu na placu Dam w centrum miasta. Na miejscu lądował śmigłowiec ratunkowy. Służby otoczyły plac. Sprawca ataku został aresztowany. Na razie nie ma informacji na temat motywu działania sprawcy.
Część przedmiotów pochodzi z czasów drugiej wojny światowej. Celem policyjnej akcji było zlikwidowanie sieci osób zajmujących się nielegalnym posiadaniem oraz handlem niebezpiecznymi materiałami. Zgodnie z polskim prawem za handel bronią grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Z kolei za jej posiadanie bez zezwolenia kara do ośmiu lat. Aż ciężko uwierzyć, że w tym zdarzeniu nikomu nic się nie stało. W Tamie Brodzkiej w województwie kujawsko-pomorskim osiemnastolatek, który od zaledwie dwóch dni posiadał prawo jazdy, zderzył się z pojazdem ciężarowym. Siła uderzenia była tak duża, że z samochodu wyrwało silnik, a elementy karoserii uszkodziły nadjeżdżający w tym czasie pojazd osobowy. Policja nałożyła na nastolatka mandat w wysokości dwóch tysięcy złotych oraz dziesięć punktów karnych.
Wielu alchemików straciło zdrowie, próbując zamienić w złoto wszystko, co się świeci. Plus pójdzie inną drogą i pokaże, że człowiek jest o krok od wyhodowania prawdziwych diamentów. A jeden to już nawet w Polsce mamy. Kamil Stoch się nazywa i znowu potrafił mocno błysnąć. Za chwilę odlecimy razem z nim.
Misja Artemis dwa wystartuje już w przyszłym roku, dlatego wszystko musi być dopięte na ostatni guzik. NASA składa obecnie ogromną rakietę, która zabierze w kosmos kapsułę Orion z astronautami. Koszulka Michaela Jordana z jego pierwszego meczu w N B A sprzedana na aukcji. W Ekspresie Plus sprawdzimy, czy kwota za drogocenną pamiątkę przebiła szklany sufit. Grupa towarzyszy w grze komputerowej i to nie byle jakiej. Komedia przygodowa Minecraft Film zabierze widzów w krainę fantazji. Wszyscy wyruszą na wyprawę razem z doświadczonym twórcą.
Taką operację chirurg wykonuje czasami tylko raz w swoim zawodowym życiu, a przynajmniej tak o skomplikowanym zabiegu ortopedycznym i zarazem pierwszym takim zrobionym w szpitalu wojskowym we Wrocławiu mówią sami lekarze. Na czym polegała ta sztuka? To było chirurgiczne trzy w jednym. W tym samym czasie pacjentowi wymieniono stawy biodrowy i kolanowy oraz kość udową.
sześćdziesięcioczteroletni pacjent poruszał się już tylko o kulach. Ból biodra i poważne zwyrodnienie lewego stawu były następstwem zużycia endoprotezy, którą mężczyźnie wszczepiono po przebytym nowotworze kości. Jednoczesnej wymiany stawów na nowe podjęło się czterech chirurgów, mimo że takie operacje są wyjątkowo rzadkie. Tu potrzebna była ogromna precyzja w pomiarach i sprawdzenie stabilności wszczepionych elementów. Całość trwała kilka godzin, a mężczyzna pozostawał przytomny. Co cieszy w ortopedii onkologicznej, powstają nowe rozwiązania i rodzaje leczenia. Jak śpiewała Marilyn Monroe, diamenty są najlepszym przyjacielem kobiety, a najnowsze zaskakujące odkrycie naukowców z Uniwersytetu Sorbona we Francji może sprawić, że to grono karatowych przyjaciół z łatwością będzie się powiększać. Komputerowe symulacje potwierdziły, że w ekstremalnych warunkach woda może przekształcić się w superkwas zdolny do przemiany węgla w diamenty. A tymi ekstremalnymi warunkami są temperatury dochodzące do trzech tysięcy stopni Celsjusza i ciśnienie siedemdziesięciu gigapaskali. Mimo że przepis wydaje się prosty, to uzyskanie takich warunków w laboratorium jest niezwykle trudne. Naukowcy jednak nie zamierzają się poddać. Trzymamy za nich bardzo mocno kciuki.
Wielki powrót człowieka na Księżyc zbliża się jeszcze większymi krokami tu na Ziemi, a dokładniej na Florydzie w Stanach Zjednoczonych. NASA składa właśnie rakietę S L S, która zostanie wykorzystana w trakcie misji Artemis dwa. Ogromna konstrukcja już robi wrażenie i coraz szybciej nabiera kształtów. Na zdjęciu udostępnionym przez agencję widać już wzmacniacz z dwoma dopalaczami o wysokości aż pięćdziesięciu czterech metrów. To one zapewnią większość ciągu uzyskiwanego podczas startu, a jego odliczanie nastąpi w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To będzie kosmiczne widowisko.
Minecraft Film to jedna z najbardziej wyczekiwanych premier tego roku, nie tylko przez miłośników kina, ale przede wszystkim graczy komputerowych. Dla nich świat Minecrafta jest wręcz kultowy. No ciekawe, co powiedzą po wizycie w kinie.
Minecraft to komputerowa gra survivalowa, która pozwala graczom na budowanie i niszczenie obiektów położonych w losowo generowanym świecie gry. Gracz może atakować napotkane istoty, zbierać surowce czy wytwarzać przedmioty. Wprowadzona do sprzedaży czternaście lat temu gra nadal cieszy się ogromnym zainteresowaniem i stała się inspiracją do powstania Minecraft Film. Jego główni bohaterowie świetnie bawią się w fikcyjnym świecie Minecraft, ale kiedy chcą już wrócić do świata realnego, pojawiają się problemy. Jakie i czy uda się je rozwiązać? Przekonamy się czwartego kwietnia. Wtedy film trafi do polskich kin. Suwałki czują bluesa, a najbardziej latem. To właśnie wtedy miasto odwiedzają największe polskie gwiazdy tej muzyki i tak będzie też w tym roku, bo chociaż program i wykonawcy osiemnastej edycji Suwałki Blues Festival nie są jeszcze znani, to wiadomo już, że wydarzenie odbędzie się od dziesiątego do dwunastego lipca. W klubach i miejscach plenerowych w Suwałkach usłyszymy najbardziej znane kompozycje bluesowe, które powstały w drugiej połowie dziewiętnastego wieku i są popularne do dziś. Będzie niezły blues. W Operze Krakowskiej Pan Twardowski to jedno z największych dzieł Ludomira Różyckiego, uznawane za polski balet narodowy. Jego prapremiera odbyła się w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Teatrze Wielkim w Warszawie i od razu odniosła wielki sukces. Spektakl wystawiano między innymi w Kopenhadze, Pradze, Zagrzebiu i Bratysławie. Piękne kostiumy, muzyka na żywo i znakomita choreografia to najważniejsze atuty tego przedstawienia. Balet można obejrzeć dwunastego i trzynastego kwietnia.
Powstał w starożytnej Grecji ku czci Dionizosa. Wtedy na scenie pojawiało się nie więcej niż trzech aktorów w maskach. Dziś aktorów na pęczki masek jeszcze więcej, a w Międzynarodowym Dniu Teatru swoją sztukę przygotował nasz, nawet nasz Mateusz Nowak. Uwaga, podobno to naprawdę mocna rzecz.
Cześć Helena, jak tam, jak ci mija dzień? A, daj spokój Wojtek, fatalnie, nic mi się dzisiaj nie udaje, mam bardzo słaby humor. O nie, to niedobrze. Wskakuj na moją skorupkę, przejażdżka na pewno poprawi ci humor. Jupi!
Mimo że nagrywana na trzynastym piętrze, to raczej nie jest sztuka najwyższych lotów. Na szczęście są jednak ludzie, którzy robią to zdecydowanie lepiej i na których spektakle bilety rozchodzą się w kilka minut. Ale dla Wojtka i Heleny i tak brawo. Bo może scenariusz najlepszy nie był, ale aktorzy spisali się na medal. Zdaję sobie jednak sprawę, że chcą Państwo lepszego kina, yy, znaczy teatru. Pytamy się człowieka, dla którego teatr to drugi dom. Czymże on właściwie jest?
Teatr to jest miejsce ciężkiej pracy, ale też miejsce nadzwyczajnej radości i naj, nadzwyczajnych okoliczności bycia ze sobą razem. Umiemy być ze sobą w czasie programu Wstajemy, umiemy być ze sobą w kawiarni, a teatr to jest takie inne miejsce, gdzie bywamy inaczej ze sobą razem. Bardzo ważne miejsce dla naszej spójności kulturowej, społecznej, dla naszego rozumienia się nawzajem.
Czasami gorzej z rozumieniem tego, co mówi czy śpiewa się na scenie. Tak czy siak, piękne. I doceniają to Polacy, bo spektakle teatralne cały czas cieszą się niemałym powodzeniem.
Bywamy z żoną, jak najbardziej.
Za co pan teatr lubi? Co jest takiego wyjątkowego?
Proszę pana, no jest to taka odskocznia od y, tych naszych codziennych spraw, od tego pędu, jak, jaki, jaki mamy na co dzień. Uspokajamy się, spotykamy się z wspaniałymi ludźmi.
Czy pani często do teatru chodzi?
No czasami tak chodzę.
Jak często?
Chodzę. No tr- trudno powiedzieć jak często, ale kuzynka mnie zabiera i chodzimy. Do Teatru Wielkiego byłyśmy ostatnio, tak. Także jest wszystko, wszystko jest dobrze.
No pewnie, że jest dobrze. A jeżeli dla kogoś ten teatr nieco niezrozumiały, na szczęście mamy w redakcji człowieka, który dobrze się na tym zna.
Potrzebujemy teatru jak wody, dlatego że to teatr właśnie potrafi nam powiedzieć, jakimi moglibyśmy być. W tym sensie teatr mógłby czynić świat lepszym i piękniejszym, ale żeby tak się stało, twórcy teatralni musieliby chcieć robić teatr wartościowy, teatr, który uwzniośla. Nie zawsze się tak zdarza.
No nie zawsze, a czasami nawet i ściąga w dół.
I will help.
Niekiedy dosyć boleśnie, ale cóż. Komu nie zdarzyło się zerwać z linki albo nie utrzymać równowagi na fotelu, niech pierwszy rzuci scenariuszem.
Do kina chodzę mniej więcej w równej, równej częstotliwości co do teatru. Tak mniej więcej właśnie raz na parę miesięcy, coś takiego. Po prostu może rzadko chodzę na takie typowe sztuki wizualne, że gdzieś siadam i oglądam. Raczej robię to w domu.
Tak też można. A jeżeli chcieliby Państwo zaprosić teatr do domu, Helena i Wojtek czekają na kolejne aktorskie wyzwania.
To rzeczywiście było naprawdę mocne. Pogoda. Wiosna myli tropy, drażniąc się z tymi, którzy chcieliby złapać trochę opalenizny. No, nie tak szybko. Weekend wprawdzie rozpocznie się pogodnie, ale zakończy na mokro i do tego znowu zrobi się chłodniej.
Sobota zapowiada się słonecznie, zwłaszcza na Podlasiu, gdzie mieszkańcy dostaną solidną porcję bezchmurnego nieba. W centralnej i południowej Polsce temperatury osiągną szesnaście stopni. Ale już w niedzielę zrobi się chłodniej. Na Pomorzu tylko osiem stopni, a w wielu regionach pojawią się opady deszczu. Najmocniej popada w centrum i na południowym zachodzie. Początek tygodnia przyniesie kolejne ochłodzenie. W poniedziałek temperatura spadnie. Oscylować będzie w granicach od ośmiu stopni we Wrocławiu do jedenastu w Warszawie. Znaczna część kraju wpadnie w mokre ramiona wiosennego deszczu. Można objechać cały świat, a znaleźć szczęście na progu własnego domu, bo dla Michała Żewłakowa Legia Warszawa takim domem właśnie jest. Były reprezentant Polski znowu będzie mógł się w nim rozgościć. Po ośmiu latach wraca na fotel dyrektora sportowego. Na razie zwiąże się z klubem roczną umową.
Wybitny reprezentant Polski pracował w stolicy w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące siedemnastego. Po zakończeniu piłkarskiej kariery, zresztą właśnie w Legii, został szefem skautów. Później na cztery lata przejął stanowisko dyrektora sportowego, podczas których wojskowi zdobyli trzy mistrzostwa kraju, dwa puchary Polski, a także awansowali do Ligi Mistrzów. Teraz wraca z nowym, ambitnym planem, który ma podziałać na klub niczym kubeł lodowatej wody.
Gratulacje Legia Warszawa, powodzenia Michał Żewłakow, właściwy człowiek we właściwym miejscu. Uznanie też dla właściciela klubu, że zrozumiał, że Michał jest topowym fachowcem, a nie przedstawicielem określonej frakcji.
Przed Żewłakowem wiele wyzwań. Pierwszym będzie letnia przebudowa kadry i walka o wyczekiwany w Warszawie tytuł Ekstraklasy. Jak odbudować markę dotychczas niezbyt poważnego turnieju, prezentuje FIFA oraz jej księgowa. Klubowe Mistrzostwa Świata zazwyczaj były imprezą z kategorii tych do odhaczenia. Większość zespołów traktowała rozgrywki po macoszemu. To podejście zapewne ulegnie zmianie. W puli nowego, powiększonego turnieju znajdzie się ponad miliard dolarów. Zwycięzca zyska zaś sto dwadzieścia pięć milionów. Czy zmotywuje to największych, aby dać z siebie sto procent? Czas pokaże. Rozgrywki wypełnią letnią dziurę w kalendarzu i odbędą się w dniach piętnastego czerwca – trzynastego lipca. A propos zawrotnych pieniędzy, cztery miliony dwieście piętnaście tysięcy dolarów właśnie opuściło konto bankowe jednego z anonimowych kolekcjonerów w domu aukcyjnym Sotheby's. Właśnie tyle kosztowała debiutancka koszulka Michaela Jordana. To piąty najdroższy trykot w historii N B A. Morał? Warto chodzić na mecze i polować na koszulki. Czasem może okazać się to życiową inwestycją.
A ile jest warty kombinezon Kamila Stocha? Pewnie nie aż tyle co koszulka Michaela Jordana, ale dla nas to kombinezon zdecydowanie bliższy ciału. Ma też tę zaletę, że ciągle pracuje i zyskuje na wartości. Kto postawił już na orle z zębu krzyżyk, niech uderzy się w pierś, bo w kwalifikacjach do konkursu w Planicy orzeł wylądował w starym, dobrym stylu.
Parę lat temu to było, Kamil został puszczony w naprawdę trudnych warunkach i do kamery wykrzyczał: i co, panie Borku? A pan Borek dalej pana Kamila darzy sympatią. Zresztą trudno nie darzyć sympatią Kamila.
Dobra prędkość na progu. Jak zwykle pięknie wyłożony!
Wow, wow, wow!
Daleko!
No i znowu
Ale się bawi, ale się bawi Kamil Stoch wreszcie, wreszcie się bawi jak za starych dobrych lat. dwieście trzydzieści cztery i pół.
dwieście trzydzieści cztery i pół.
Fenomenalny skok.
Druga odległość, nieznacznie bliżej wylądował od Markusa, nieznacznie wyższą miał rekompensatę za wiatr i noty za styl, no to już znacznie, bo dwa i pół punktu. Ale w sumie o siedem dziesiątych przegrywa z Niemcem, tak czy inaczej wyborna próba Kamila Stocha. No właśnie, to jest Planica, tu się bawimy. Dwa razy tu wygrywał Kamil.
Dobrze widzieć mistrza w mistrzowskiej formie. Trochę szkoda, że Planica kończy sezon Pucharu Świata, ale lepiej błysnąć późno niż wcale. Moc w kwalifikacjach pokazał zresztą nie tylko Kamil Stoch. W czołowej dziesiątce znalazło się aż trzech polskich skoczków, no bo jeszcze Piotr Żyła i Paweł Wąsek. Takie skakanie to my rozumiemy. Aż się chce skoczyć do kolejnych programów w Republice. Najbezpieczniej będzie wylądować na programie dzisiaj.
Trauma Trzaskowskiego w Końskich. Nowe zeznania Pawła Szopy. Upolityczniona prokurator Wrzosek.
Dzisiaj zaprasza o dziewiętnastej, a my przypominamy, że Ekspres Republiki odjeżdża każdego dnia, niezmiennie o szesnastej pięćdziesiąt pięć. Proszę się mocno trzymać, no, najlepiej nas. Do zobaczenia.